Plenerowa sesja Telewizji Narodowej przy pomniku Dmowskiego. Trwa wznoszenie krzyża i są obrońcy krzyża. Wita się właśnie Włodzimierz Kaczanów z Ludwikiem Wasiakiem. Zapraszamy na kiełbasę i widzimy, co się dzieje.
Nic, co, co się dzieje? Przyjechaliśmy, czekamy o godzinie piętnastej, że Marsz Konstytucji, z Plac Konstytucji, tutaj pod, pod, pod e, pomnik Dmowskiego. Później jest przerwa, jest tu wiec i stąd Gazeta Polska z częścią ludzi do pomnika Józefa Piłsudskiego.
Jesteśmy.
Witam.
Tam się kończy.
Widzisz? Spójrz za siebie.
No, taki jest.
Widzę, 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 widzę.
No jak?
Bardzo ładnie. Podoba mi się.
I widzimy tutaj panów, którzy widziałem perkusję, perkusję w bagażniku. Witaj, Darku, Dariusz Komorowski dla Telewizji Narodowej, dzień dobry. Darku, kilka słów przywiozłeś, będzie koncert Adama Czeczetkowicza.
No, tak myślę, zobaczymy, co on tam, co on tam, co on nam pogra w dzisiejszym naszym
Chodźcie tutaj, ustawię, słuchaj, na, na, na tle Romana Dmowskiego.
Y, Gdzie będziemy ustawiali się?
narodowym święcie.
Y, Jak to planujemy?
Słuchaj, no mi się wydaje, że y, mogę wam zrobić albo tutaj, y, w miejscu jadalni, albo y, tutaj bliżej Dmowskiego. To gdzie chcecie?
Y, Bliżej Dmowskiego, wiadomo, że my lubimy.
Bliżej Dmowskiego, tak jest, tak jest. No i panowie, patrzcie, tutaj jest baner obozu Wielkiej Polski, Kobylańskiego, drugi baner Wielkiej, obozu Wielkiej Polski, ale też jest baner problemowy, antyangiel, antybrytyjski, antywaspowski, właśnie o zatajaniu prawdy przez tak zwanych Brytyjczyków.
Aha. Tak?
My dobrze wiemy, co za Brytyjczycy.
Aha.
Komentarz?
No, komentarz jest chyba e, niepotrzebny dla ludzi, którzy e, myślą.
Dariusz Komorowski, komentarz.
Widzimy dookoła, co się dzieje. Przykładem ostatnio kolejna ofiara tej tak zwanej wprowadzaniu demokracji dla islamu, czyli mord na e, człowieku Afryki, e, czyli, czyli e, Kaddafi.
Czyli Kaddafiego wykończyli tak jak premiera.
No jak, jak wielu innych, oczywiście, oczywiście, jak, jak Sikorskiego, bo był niewygodny, tak Kaddafi chciał stworzyć normalny kraj, normalną Afrykę.
Tak jak chcieli, tak jak chcieli. Nie pozwolono mu.
Nie pozwolono, no.
Podziemna rzeka, dobrobyt.
No, no, no.
No i niestety skończyło się.
Własna satelita e, telekomunikacyjna, to się nie spodobało dla Francuzów, dla Amerykanów.
Panowie, wyładowujcie sprzęt, chcę to nagrać. Proszę bardzo, podchodzą do, do auta i panowie, widzimy, widzimy basi, perkusistę, widzimy również perkusistę Adama Czeczetkowicza. Zespół, basistę czy perkusistę?
No, no na perkusji to raczej to tak e, kiedyś.
Czyli basista, dzień dobry. Jak pan ma na imię?
Yy, Lech.
Lech. Panie Lechu, kilka słów dla Telewizji Narodowej. jedenastego listopada, piękne słońce i koncert Adama Czechetkowicza po Marszu Niepodległości.
Yy. Chciałem powiedzieć, że jestem początkującym kierowcą i <laughs>
Wjechał pan tutaj i się cieszy.
Udało się.
powoli muszę ochłonąć, <laughs> bo
Było ciężko, ale, ale jest dobrze.
I widzimy tutaj jeszcze tylko rzut oka na sprzęt nagłaśniający. Proszę bardzo, bryka jest odpalana. O, o, coś nie tego. O, o, no, no dobrze. No, no trzeba będzie popchać, ale to nic, popchamy, popchamy. Yy, nie, pojechaliśmy. Dobrze, dobrze, dobrze. Tak to, proszę Państwa, wygląda. Yy, obok yy, krzyża wznoszonego tutaj. Krzyż będzie miał około dziesięć metrów yy, długości, wysokości. Yy, będzie koncert.